Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Zręcznym Dziele. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki komin golf na szydełku. To jest bardzo proste szydełkowanie, myślę, że absolutnie dla każdego. Zapraszam serdecznie. Oczywiście tradycyjnie zapraszam Was też na mojego Instagrama, na mojego bloga i na Facebooka, gdzie zobaczycie troszkę więcej kulis mojej pracy. Zobaczycie, skąd biorę inspiracje, jak rozpisuję właśnie tak jak tutaj swoje wzory, jak wygląda ta moja praca. Zapraszam. A teraz zobaczcie, ja korzystałam z takiej włóczki. Tutaj mam zrobiony wzór na włóczce pojedynczej i ona jednak jest taki za cienki. Zobaczcie, stwierdziłam, że jednak chciałabym grubszy komin, dlatego zrobię z podwójnej nitki. Ta włóczka, ja kupiłam ją kiedyś na drutozlocie, to jest Merynos, ale nie podam Wam firmy niestety, bo zgubiłam gdzieś <clears throat> do tego zawieszkę i nie mam pojęcia, skąd to jest nawet. W dotyku jest bardzo mięciutka, natomiast przy takim ciasnym szydełkowaniu robi się trochę sztywna. Także jeśli macie taką włóczkę, to ostrożnie. Ja to sobie ją rozwijam, tak, przewinę ją w kłębek za moment, tutaj pokazuję Wam, jak ją rozłożyć. Przewinę ją w kłębek po to, żeby móc właśnie szydełkować na dwóch włóczkach. No i mam dwa kłębki, zobaczcie, szydełko 3,5, bo to jest dosyć cienka włóczka, dlatego będę na 3,5. Mam tutaj swój koszyczek, do którego wkładam obydwie włóczki, tak najlepiej mi się szydełkuje. Biorę jedną i drugą. O, i będę teraz zawijać. Jeśli macie jakąś grubszą włóczkę, tak, to możecie na grubszej. Jeśli macie cienką, to właśnie tak jak ja zrobiłam dwie. No i zawiązuję pętelkę na szydełku. O, przekręcam sobie tutaj i wkładam szydełko, zaciągam pętelkę i będę robić łańcuszek, który będzie miał 43 oczka. Podstawy szydełkowania macie na moim kanale. Tutaj w prawym górnym rogu jest i, gdzie zobaczycie, jak robić łańcuszek i wszystkie, wszystkie podstawy. Także jeśli jesteście pierwszy raz i pierwszy raz szydełkujecie, to może najpierw warto zerknąć tam. A teraz proszę zróbcie 43 oczka łańcuszka. <clears throat> Ja już mam zrobione, tak? Nie jest bardzo długi, ale no taki myślę, że w sam raz. I teraz zobaczcie, liczę sobie raz, pierwszy i drugi, tak? I tutaj trzeci, ale powinnam policzyć też to pierwsze oczko, tak? Także Wy wbijcie się w drugie oczko, bo mi tam finalnie zabraknie. Robię 3 oczka łańcuszka w górę, narzut i tutaj, gdzie zaznaczyłam sobie palcem, przerabiam słupkiem. I tutaj mam pierwszy słupek. W tym samym miejscu robię drugi słupek.
Robię dwa oczka łańcuszka i w tym samym miejscu również dwa słupki. To jest taki wzór ala muszelkowy, przeplatany fajnym takim warkoczem, słupkami reliefowymi. O, zobaczcie, i tutaj mam taką jakby muszelkę, tak? Teraz robię raz, dwa oczka wolne i w trzecie wbijam się słupkiem, którego nie będę przerabiać w całości. Przerobię tylko przez dwie pętelki, nie przerabiam. Robię narzut, w to samo miejsce się wbijam przez dwie pętelki i dopiero teraz przez wszystkie trzy, tak żeby uzyskać jeden taki gruby słupek. Znowu dwa oczka łańcuszka odliczam i w trzecie będę robić dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. To co przed chwilką. Drugi słupek. <clears throat> Przepraszam. Dwa oczka łańcuszka. I teraz drugi słupek. Akurat wiecie, jak się nagrywa tutorial, to wtedy człowieka łapie chrypa, nie? Standardzik u mnie. I teraz będę robić długi słupek. O, i mam. I znowu powtarzam to samo. Omijam dwa oczka łańcuszka, w trzecie się wbijam i będę tu przerabiać ten gruby słupek, czyli nie przerabiam, teraz robię drugi przez dwa i dopiero teraz przez trzy pętelki. I tak muszę przerobić cały rząd. Tych muszelek grubszych tutaj będę mieć 7, tak, tych grubszych, a tych pojedynczych słupków będę mieć 6. Także musicie przerobić cały rząd do końca dokładnie w ten sam sposób i w kolejnym rzędzie będzie tylko jedna mała zmiana, ale generalnie sam wzór będzie dokładnie właśnie tak zachowany. Tymi muszelkami będziemy właśnie wszystko przerabiać. Ładna ta włóczka, w ogóle taki piękny ten beż, różne odcienie beżu to są. Znowu odliczam dwa oczka łańcuszka i tu się wbijam. I nie będę przerabiała słupka, tylko jeden gruby. Bardzo ładny, mówię, ten beż do wielu stylizacji pasuje. Ja Wam ten komin dla siebie go zrobiłam i naprawdę fajnie wygląda. W szczególności tak pod szyję, do jakiegoś płaszcza na przykład, bardzo ładnie robi za golf. I znowu dwa oczka. Dwa oczka omijam i teraz będę robić tą część z dwoma słupkami przedzielonymi dwoma oczkami łańcuszka. Specjalnie tego początku tutaj nie skracam, bo chcę, żebyście dokładnie zobaczyli, jak to wygląda.
O, i tutaj, tak, i mamy, o zobaczcie, tak, już mam tutaj 4. Tak, a powinnam mieć tych takich jakby muszelek, rozetek, trudno mi to nazwać, powinnam mieć wszystkich 7. Także przeróbcie dalej do końca i za chwilę spotkamy się, jak już będziemy, ja też będę mieć przerobioną całość. No i proszę bardzo, mam tutaj cały rząd zrobiony. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I mam tutaj, i ponieważ tam na samym początku mówiłam Wam o jedno oczko się pomyliłam, to tu zostały mi dwa oczka, a powinny zostać mi 3. Dlatego wbijam się już w to ostatnie, ale Wam powinny zostać dwa oczka wolne i w to trzecie, ostatnie wbijamy się już pojedynczym słupkiem. O, i w ten sposób zakończamy cały rząd. Nawet jeśli zostało Wam dwa oczka, tak jak mi, w ogóle się tym nie przejmujcie i tak ten komin wyjdzie. Dwa oczka łańcuszka w górę robimy, nawet trzy, o, i robimy dokładnie to samo. Na tej poprzeczce z dwóch oczek łańcuszka powtarzamy to, co mamy na dole, czyli dwa słupki, to jest pierwszy i drugi, dwa oczka łańcuszka i znowu pierwszy i drugi. Teraz też będziemy robić ten słupek taki nieprzerobiony, ale będziemy się wbijać szydełkiem pod niego. Zobaczcie, o tutaj, tak? Robię narzut, wbijam się pod niego, przeciągam włóczkę, przerabiam przez dwie pętelki, nie przerabiam, znowu robię narzut, znowu się wbijam pod niego przez dwie i przez dwie. Proszę bardzo. I na tym jakby polega ta zmiana. Teraz znowu zaczynamy tą samą rozetkę robić dalej, ale na tym polega ta zmiana, że ten słupek będziemy właśnie przerabiać tutaj będziemy się wbijać pod ten gruby słupek podwójny, po to, żeby uzyskać taki fajny efekt 3D, wiecie, żeby coś na tym kominie się działo, nie? Żeby coś tam wyglądało tak, jak powinno być. Ale ja tutaj, zobaczcie, źle się wbiłam. Zaraz zobaczcie, o tutaj już widzę, o, widzicie? Pod zły wbiłam się słupek, bo teraz powinnam się wbijać już w kolejny, ale o, czyli tutaj muszę robić drugi słupek jeszcze i za wcześnie się wbiłam. O, tu już Wam pokazuję i teraz zobaczcie, nie tu, tylko, bo to jest ta część rozetki, tylko w następny, o tutaj, tak, tu powinnam się wbić, czyli znowu pod, robię narzut pod ten gruby, podwójny jak gdyby słupek, nie przerabiam, znowu narzut O, i przerabiam przez dwie. No i w ten sposób musicie znowu przerobić cały rząd i w zasadzie to już jest, można powiedzieć, koniec tego wzoru, słuchajcie. Ten komin dokładnie tak będzie wyglądał. W kolejnym rzędzie też jeszcze Wam pokażę, bo będziemy się wbijać nie pod słupek, tylko jak gdyby z tyłu. Ale za chwilkę to będzie, myślę, dla Was jasne, jak już to pokażę. Ale zobaczcie, o, nie? Mam tutaj znowu trzy rozetki i zobaczcie tą wypukłość. Ona będzie robić nam robotę. Ona spowoduje, że właśnie ten komin będzie miał taki wygląd 3D, że będzie coś tam się działo. Tak, tutaj sprawdzam, pilnuję, żeby pod dobry ten podwójny słupek się wbić. Nie pod tą część rozetki, tylko pod ten słupek. Tutaj nawet nie musicie do końca liczyć, tak, bo cały czas potrzebujecie 7 tych rozetek, 6 podwójnych i pojedynczy słupek na końcu. Bardzo prosty w ogóle sam w sobie schemat. Ja znalazłam go na Pinterestie i postanowiłam właśnie go nagrać dla Was. Prosty, łatwy, właśnie nie wymagający liczenia i do samego końca przerabiacie. A były pytania, że chcielibyście taki komin golf, stąd nagranie. No i mam, tak, zrobiony. Fajnie wygląda. I teraz jak kończymy? Kończymy tak, że robię narzut i tu mam, kończę tą rozetkę i tutaj w trzecie oczko łańcuszka wbijam się. O. Wiem, że osoby początkujące zawsze mają problem z tym trzecim oczkiem łańcuszka. Muszę Wam powiedzieć, że gdy ja zaczynałam szydełkować, wbijałam się mniej więcej w trzecie oczko. I w ogóle się tym nie przejmujcie. Takie rozpoznanie oczek wychodzi już z czasem. Znowu trzy oczka łańcuszka w górę i zaczynamy trzeci rząd. Zaczynamy od tej rozetki. Nic tutaj się nie zmienia. O, i tu i jeszcze jeden. I teraz tutaj zobaczcie, żeby mieć ładną, wypukłą, tak, tutaj, to muszę się wbić jakby w drugą stronę, czyli nie pod słupek, tak jak się wbijałam wcześniej, tylko z drugiej strony, jak gdyby z tyłu. O, tutaj, tak? O, tutaj z tej strony, tak żeby ta wypukłość szła cały czas tak samo, żeby jakby była prawa i lewa strona tego komina. Tak więc na zmianę. Raz się wbijam pod, a raz jak gdyby z drugiej strony. O, tu zobaczcie, o tak, przekładam. O, i tutaj, i tak będę przerabiać.
Myślę, że to dosyć dobrze widać. Zawsze możecie jeszcze zrobić sobie pauzę. Nie przerabiam tego słupka tak jak do tej pory. Dopiero teraz przez dwie i dopiero teraz przez trzy pętelki. O, tak? I w ten sposób zawsze będę mieć tą wypukłość na jednej stronie komina, a z drugiej strony komin będzie płaski. I to będzie oznaka, z której strony ma być część prawa, a z której strony część lewa. I tak musicie przerobić sobie na odpowiednią długość, na taką długość, jak chcecie, żeby ten komin wyglądał. To już w zasadzie zostaje teraz tylko sama przyjemność dziergania. Mam nadzieję, że to, co pokazałam Wam do tej pory, jest dla Was jasne. Ja jestem, mówię, bardzo zadowolona z tego komina, bo on robi fajną robotę właśnie na przykład do płaszcza. Jak gdzieś tam jest zapinany tak dosyć wysoko i taki chce mieć kontrast przy szyi, to naprawdę bardzo, bardzo ładnie wygląda. No chodź tutaj. O. O, tak. I mam. Zobaczcie, i z tej strony cały czas mam tą wypukłość. Nie? A z tej jest gładko. O, proszę bardzo. I dalej znowu wbijam się od tyłu, jak gdyby z drugiej strony. I zobaczcie, tutaj mam tak, z tej strony tak i znowu będę wbijać się tutaj w trzecie oczko łańcuszka. O, tutaj przerabiam słupkiem. O, i teraz trzy oczka łańcuszka w górę, odwracam i znowu przerabiam kolejny rząd. Jeszcze ten rząd nie skracam. Wiecie, ci z Was, którzy są ze mną po raz kolejny, wiedzą, że ja nie szybko skracam tutoriale, po to, żebym miała pewność, że na pewno macie wszystko dobrze wytłumaczone. Dlatego jeszcze jeden rząd tutaj pokażę Wam. I teraz zobaczcie, tak żeby tą z tej strony, to ja się będę wbijała jak gdyby pod słupek. Tu, nie z tyłu słupka, tylko pod. I znowu przerabiam przez dwa, o, tak. I tu już zaczynam sobie, nie wiem, czwarty rząd. No mówię, bardzo prosty już na tym etapie, jeśli jesteście ze mną i sobie szydełkujecie, to myślę, że jest dla Was już tutaj wszystko jasne. Za chwilkę pokażę Wam, jak połączyć ze sobą ten komin, jak już sobie wydziergacie odpowiednią długość. Teraz jak długi ten komin ma być? Wiecie, to jest bardzo trudno powiedzieć, <clears throat> ponieważ to zależy, jaki chcecie. I teraz do końca musicie go wydziergać. To zależy, jak długi chcecie, żeby on w ogóle był.
Muszę napić się wody, żeby móc do Was dalej mówić. To zależy, wiecie, jaką ktoś ma długą szyję, czy to jest komin dla dziecka, czy dla osoby dorosłej. Musicie po prostu go mniej więcej przymierzać. Ja zrobiłam taki dłuższy troszkę, żeby on też mi tutaj zakrył też i delikatnie tak obojczyki. Ale jeśli ktoś nie chce, żeby to był typowy golf, to można naprawdę dużo wcześniej go skończyć i też nie ma kłopotu. Ja Wam zaraz pokażę, odmierzę. Zobaczcie, mój wygląda tak. Ja wiem, że on tak tutaj w kamerze tego nie widać, ale zobaczcie, jest taki 3D. Zaraz zobaczycie, jak zrobiłam go na 30 cm, tak, i na długość prawie 50, tak, 48. I jest taki, że zakrywa mi obojczyki. Teraz słuchajcie, łączę jeden koniec z drugim po prostu. I na tą część prawą, po to, żeby pokażę Wam, jak oczkami ścisłymi uzyskam jeszcze jeden ten wypukły rząd. Tutaj wbijam się w trzecie oczko łańcuszka, nic się nie zmienia i przerabiam oczkiem ścisłym. I znowu tu pod spód i tu i oczkiem ścisłym przerabiam. I znowu teraz wbijam się tutaj, patrzę, żeby były mniej więcej równe, tak, mniej więcej w to samo miejsce. I zobaczcie, i tu, i pod poprzeczkę. A teraz tutaj w sam środek. O. Jak wbijam się w środek robótki, to i po drugiej stronie też w środek, jak pod poprzeczkę, to i tutaj pod poprzeczkę. No pilnuję mniej więcej, żeby było równo. Zobaczcie, i przez to, że oczkami ścisłymi zamknę, to tutaj też uzyskam taki rząd wypukły i nie będzie do końca widać, gdzie ten komin się zaczyna, a gdzie kończy. Przez to, że właśnie tak przerobię oczkami ścisłymi i wyciągnę jak gdyby do góry ten szew. Także fajny sposób, w szczególności właśnie jak jest komin taki 3D. Naprawdę fajnie to wygląda. No i teraz musicie to przerobić do końca. Zobaczcie, nie taki rząd jak ten, w ogóle praktycznie niczym się nie różni. Tym bardziej jeszcze, że włóczka jest taka pstrokata troszkę, to już w ogóle naprawdę tego nie widać. I za chwilkę pokażę Wam, jak totalnie zakończyć. Komin, proszę bardzo. Tak, mam tutaj. I teraz tutaj zrobię, o, tu się wbiję i tutaj. No chodź tutaj, chodź. O, przez dwa oczka też przeciągnę.
I przeciągnę sobie kawałeczek włóczki, zrobię, odetnę tutaj i zrobię pędzelek. Połączę jedną włóczkę z drugą, zobaczcie, z tego początku, teraz połączę z tym, zawiążę, żeby mieć pewność, że się nie rozwali. Szydełkiem tutaj sobie poukrywam delikatnie tą włóczkę, chociaż ona, wiecie, na pędzelek zawiązana, to i takiej praktycznie w ogóle nie będzie widać. W kilku miejscach poukrywam. Lubię ten moment ukrywania, to już mówię o tym wiele razy, bo wiecie, to znaczy, że jest robótka skończona praktycznie, że wszystko dobrze wyszło. Ukrywanie nitek to już jest naprawdę taki efekt, że jestem szczęśliwa, że kolejne zręczne dzieło wyszło, że kolejną rzecz mogę Wam pokazać. No, dużo przyjemności mi daje. W ogóle tworzenie też tego kanału naprawdę sprawia mi bardzo dużo przyjemności. I teraz proszę, zobaczcie. Tutaj jak sobie mam, o, komin taki w formie golfu, tutaj w ogóle nie widać, nie, który to jest, gdzie jest, z której strony było łączenie. Naprawdę wprawne oko tylko to zobaczy, dostrzeże. No i teraz składam golf do środka, o tą częścią, która, zobaczcie, tak ładnie mi się tutaj zakańcza jeszcze w takie półkola. O, tak. No i mam zrobione, tak? To jest taka długość, mówię, która przykrywa mi obojczyki. Jeśli chcecie krótszy, to możecie śmiało stworzyć sobie krótszy. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia. Pa!